Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w nowym vlogu. Szykujemy się na basen. Mówię szykujemy, bo Fifi idzie ze mną. Tam obok tego głównego toru jest taki tor dla dzieci. I on wczoraj wpadł na ten pomysł i w sumie fajnie. Więc ja będę na niego zerkać. Tam też jest ratownik. Więc sobie chłopak popływa, popląsa. Także fajnie, fajnie, fajny pomysł wpadł. Z takich atrakcji jeszcze dla Filipa mieliśmy dzisiaj, ale pójdziemy w czwartek, bo mąż w czwartek zaczyna długi weekend, bo jest no, 15. Więc w czwartek pójdziemy do kina na psa, który jeździł z koleją. Też wczoraj właśnie z mężem ustaliłam, że pójdziemy. No. Także tak. Zbieramy się. Ja już skoczyłam w strój. I zaraz zrobimy pielęgnację. Wczoraj byłam w Lidlu wieczorem jeszcze z Filipkiem i pani mnie zaczepiła o perfumy. Tak przeszła najpierw i wróciła i mówi, czym pani pachnie? <laughs> Ja mówię, że perfumami waniliowymi. A może mi pani pokazać jakie? No i jej pokazałam i mówi, że są przepiękne, że zostawiają taki ogon. Ja tego ogona nie czuję. Czuję od siebie delikatny zapach wanilii. Naprawdę taki nieduszący, bo ja nie lubię słodkich zapachów duszących, takich, wiecie, mydełkowych, takich. Te wszystkie latafy są nie dla mnie, ale ten jest petarda. Piękny. Jak lubicie wanilię, to ten zapach będzie bardzo subtelny. A mąż właśnie do mnie pisze: dzień dobry, czy moja rodzina jeszcze śpi? No już nie śpi. Moja rodzina się już zbiera. Mąż w pracy.
Wczoraj udało mu się powiesić, słuchajcie, już huśtawkę dla Filipa. No tylko dla nas brakuje <laughs> huśtawek. Muszę się dzisiaj nad tym pochylić, co tam, jakie byśmy chcieli te huśtawki. Ostatecznie. Zapowiada się dzisiaj ciepełko. I dzisiaj jak wrócę, muszę iść w te pomidory, bo tam jest obraz nędzy i rozpaczy. Muszę też zamówić ogórki, bo niestety z moich posadzonych nic nie będzie. Jakieś tam pojedyncze tylko sztuki, wiecie, tak na kanapkę, a tak to pomimo tego, że prawie cała skrzynia wysadzona ogórkami, to mizeria. W przyszłym roku będę musiała niestety pryskać. Nie chciałam pryskać swoich warzyw. Moje drzewka też nie są skażone żadną chemią, więc no, szkoda. Szkoda. Dobra. Pielęgnacja zrobiona. Nałożę sobie tylko błyszczyk na usta i schodzę na dół, a jeszcze muszę się spakować. Fifi, a ręcznik sobie wziąłeś? Dobra. Delikatny błyszczyk na usta i witam się z Wami w nowym vlogu. Idę się pakować. Dobra, śniadanko dla Filipa się robi. Za takie 25 minut musimy wyjechać. A ja jeszcze nie związałam włosów, zapomniałam. Więc muszę lecieć na górę po gumkę. Miałam sobie klamrą spiąć. U nas wczoraj wieczorem, słuchajcie, dalej Dni Stargardu trwają. I się tak śmieję, że Dni Stargardu, ale u nas Stargard jest mocno festiwalowy od paru lat. Koncertowy może tak. Wczoraj była retrospekcja Róże Europy, Big Cyc i ktoś jeszcze. Big Cyc dawał do końca, na samym końcu. I słuchajcie, koncert trwał z półtorej godziny, jak nie dwie, do równej północy i ja pomimo zamkniętych okien miałam Rudy się żeni, Kiepski świat, Facet to świnia i jeszcze coś. I po prostu przy zamkniętych oknach i tak miałam koncert w pokoju. Się dziwię, że mój mąż spał, bo ja nie dałam rady zasnąć. No ale dzisiaj ich troje. Dzisiaj ich troje. Chciałam pójść na koncert ich troje. No ale Na pewno będę słyszeć. <laughs> Na pewno będę słyszeć. Dobra. Fifi śniadanko ma. Tosty z chleba pełnoziarnistego i pomidorek. Do tego ma herbatę jakąś tutaj jagodową. Hop, a ja lecę związać włoski. My już z Filipkiem po basenie i słuchajcie, było bardzo fajnie. Fifi sobie świetnie radzi w wodzie, więc wiecie, takie pierwsze te razy to tak trochę byłam, no musiałam patrzeć i tak dalej, żeby tam, wiecie, no uważać na niego, a on dawał takie nury i mamę stresował, ale świetnie sobie radzi, więc super. Będziemy chodzić w soboty razem, także no fajnie. Byliśmy nawet na jacuzzi 10 minut, także petarda. Ja dostałam taki wycisk, słuchajcie, ale są endorfinki, 10:10. Jedziemy teraz do Action. Słuchajcie, taki wycisk. Ten pierwszy aqua, który miałam w tamtym tygodniu, to w porównaniu do tego to tutaj był duży nacisk na nogi, ręce i brzuch. Także dużo takich ćwiczeń. Cześć kochane, jesteśmy w domku, jest godzina 11:13. Za taką godzinkę przyjdzie mój mąż z pracy, także super. My byliśmy z Filipem w tym Action, zaraz Wam pokażę, co tu upolowaliśmy. Dużo fajnych rzeczy. Będę robić też zaraz śniadanie, bo już jestem głodna trochę po tym basenie. Fifi sobie jakieś tam pistolety kupił na wodę i poleciał do basenu. Miały do nas ci dzieci przyjechać, ale tak, jedna nie może, druga nie może. Filip wymyślił, żeby przyjechały na basen, no ale niestety. Słuchajcie, od czego by tu zacząć? No, pokazywałam Wam ostatnio te grzybki LED, które były w Action i Monia Maleszka poprosiła, aby mi kupiła więcej i też kupiłam, więc Moniu, te są dla Ciebie. Dwa piękne grzybole, ale słuchajcie, były też dynie.
Dynie, które pamiętacie z moich vlogów, dużo większe z Dealza, które właśnie dają tak piękne, rozproszone światło, jak te grzybki. I dynia niestety była tylko jedna, bo chciałam też Moni złapać, ale nie było, ale były też jabłuszka. Więc jabłuszka dla Moni złapałam, dla siebie też. No i niestety mają złotą tutaj obwolutkę, ale ja mam na to sposób, bo kupiłam taki spray, więc ja je będę im tą główkę zamalowywać. I tak, dla Moni wzięłam dwa jabłuszka i dla siebie wzięłam właśnie tą dynię, jeszcze jednego grzybka i to jabłuszko. I to będzie mi tak pięknie robić tutaj za dekorację i w kuchni, i w salonie. Tylko właśnie mówię, muszę ogonki pomalować. I myślę, że Moni też przy okazji pomaluję i jej wyślę już z pomalowanymi ogonkami, bo Monia też jest team sreberko. Tak jak ja, a nie złotko. Dla Trusi wzięłam takie kolby. Bardzo fajne, same zioła, słuchajcie. Dla Luny wzięłam jeszcze dwa gryzaki. Luna! My już jakiś czas temu kupowałam takiego loda i ten lód super się sprawdza. No ona musi mieć dużo zabawek, słuchajcie. Jak my wychodzimy gdzieś na przykład do sklepu i ona zostaje sama, to musi mieć zajęcie. Lunku, zobacz. Ma nowe zabaweczki, tak. Brawo! Tak, baw się. Proszę. Kupiłam sobie też nowy kijek do selfie, tutaj do kuchni, bo on mi się ostatnio połamał, a on jest bardzo fajny, stabilny, tylko tyle, że te uchwyty są właśnie do bani. Wzięłam też coś takiego, już kiedyś chciałam to kupić, do czyszczenia telewizora, monitorów, tabletów i tak dalej, więc telewizor muszę tym wyczyścić, bo telewizor jest strasznie uciapany. I słuchajcie, wzięłam też dwa zapięcia do rowerów, dla siebie i dla Filipa. Bo jak gdzieś chcemy jechać do sklepu czy tak dalej i trzeba przypiąć rower, to te kluczyki wiecznie się gubią. A tutaj, słuchajcie, jest na kod, na szyfr, dla Filipa czarna, dla mnie szara, 9 zł. Petarda. No i to tyle. Robię sobie śniadanko, bo jestem mega głodna. Tu Moni do zakupów muszę dołożyć jeszcze te grzybki. A te jabłuszka muszę tu odłożyć na bok.
Bo będę właśnie je kolorować. Dobra. Zobaczcie jeszcze dla Filipa, co udało nam się dostać. Filip od ponad tygodnia dysponuje mocno, nauczy się dysponować swoim czasem i ma taką listę zadań, które no, musi robić codziennie i sobie lata z tą kartką góra, dół, góra, dół. I w Action, proszę bardzo.
Ten planer najlepiej na ścianie tutaj gdzieś w salonie sobie zawiesić.
Ekstra. Moi pomocnicy w walce o zdrowie. Ale miałam pyszne śniadanie, pieczarka faszerowana, do tego dwa jajka, jajecznica z dwóch jajek i sałatka taka, sałata, pomidor, pestki dyni, olej z pestek dyni. No przepyszne to było, najadłam się jak bąk, 500 kalorii, słuchajcie, tylko ogromna pieczarka, ogromna. A 30 gram białka, 16 gram węgli, także idealnie. Chwilkę sobie poodpoczywaliśmy i ruszamy teraz, ja ruszam do Lidla, bo jest chemia w promocji, więc muszę tam kupić to i owo. A Filip został w domu, robi sam sobie tam swoje rzeczy, mąż zaraz będzie zaglądał do samochodu, bo tu coś spryskiwacz nam nie działa. A jutro jedziemy na Kołobrzeg, więc no, dobrze by było, żeby działał. No, także tak, idę do Lidla, obok zaparkował samochód obok mnie i się patrzą na mnie jak na wariata. No ale cóż, życie pełne wariatów. Świat jest pełny wariatów, o tak. No, także lecę, mam nadzieję, że jeszcze coś z tej chemii dostanę. No, także tak. Potem wam zrobię też haul, co tam kupiłam. Także rozłączam się. O, spać by poszła. O. I ruszamy z tym dniem dalej.
A tutaj można sobie jeszcze rzeczy pochować.
Smaczki.
Telefony. Na telefon jest też miejsce.
Tak?
No.
Wróciłam z Lidla, słuchajcie, musiałam robić osobno paragony, żeby ta promocja na chemię wskoczyła, ale dzięki temu kupiłam dużo chemii na przyszły miesiąc, minus 70 zł taniej. Także warto się czasami pochylić i robić osobno paragony, jak wariat. Ale dzięki temu prawie stówka zaoszczędzona.
A? Mama.
Poczekaj. Nagram Wam szybko teraz, co kupiłam jeszcze do jedzenia, a chemia na razie została w bagażniku. Serek taki, bo dawno nie było. Dwie papryczki, bo były po 5 zł. Boczek dla męża, specjalne zamówienie. Sok pomidorowy. Kupiłam 6 maseł, bo były po 4,39, więc się mega opłaciło. I chlebek żytni dla męża, dla Filipa. I słuchajcie, kupiłam jeszcze świetną rzecz dla Luny i dla mnie na spacery. Będziemy dzisiaj wieczorkiem testować. Taka smycz, słuchajcie, joggingowa. Zapinacie sobie pas, do pasa przyczepiacie smycz. Tutaj jest jeszcze rączka. Tutaj zaczepiamy na karabinczyk do smyczy bądź do szelek pieska. Co tu jeszcze?
Nie ma instrukcji składania.
Jest, słuchajcie, saszetka na smaczki, petarda. To nie wiem, co to jest. To jest jakiś... To jest jakiś ochraniacz na pewno. I jest jeszcze etui, słuchajcie, na telefon, ale tu się mój telefon raczej nie zmieści. Zaraz sprawdzę. Także petarda. Jedna, jedyna, ostatnia.
Na smaczki.
Tak. Jedna, jedyna, słuchajcie, była ostatnia za 20 zł. Petarda. Sama w sobie smycz. Konkretna, ciężka. Firma Zoofari. Mega, mega na takie właśnie spacery albo na rower, właśnie do roweru, żeby przypiąć pieska. Też fajnie. No, cieszę się, że trafiłam. No, wszechświat podpowiada, że jednak trzeba się ruszać. Że można się ruszać i trzeba tylko sobie ułatwiać.
Nie. Coś mi się nie...
No dobra, to póki co tyle. Na liczniku 5000 kroków, 14:30. Idę w końcu wskoczyć w strój kąpielowy i lecę na dwór się.
Mama, ta smycz jest rozciągliwa.
Tak, lecę się opalać.
Ale...
A u nas wieczór, moje kochane, i jest godzina 21:40. Wróciliśmy dopiero prawie z dwugodzinnego spaceru. Na liczniku 13 tysięcy kroków, także fantastycznie. Ja już się z Wami dzisiaj żegnam. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Pa, pa.